Nie da się ukryć, że jesteśmy coraz bliżej Adwentu. Te czytania są takie już kosmiczne, jakieś wielkie wydarzenia, pytania o sprawy najważniejsze, o czasy, o czasy ostateczne. Nie ma co przed tym uciekać, dlatego zostańmy w tym, w tym klimacie. Dzisiaj Kościół daje nam do rozważenia, do zastanowienia się następującą sprawę. Jaka jest, czy jaka może być nasza postawa względem czasów ostatecznych? Zobaczcie, że zaczynając od świętego Pawła, który zaznacza o tym, który zaznacza, że we wspólnocie są już jakieś pęknięcia i to dość poważne. Do tego stopnia, że ktoś nawet nie chce pracować, nie chce się zajmować tym, co konieczne, a zajmuje się rzeczami niepotrzebnymi. I tutaj Paweł bardzo taką, taką twardą, bardzo trzeźwy osąd daje, to niech też nie je, jeżeli, jeżeli nie chce pracować. Czyli tutaj jest krytyka konkretnych postaw i jednocześnie pokazaniem, jakie są właściwe, jakie, jakie są właściwe postawy. I teraz y, zobaczcie, że to jest, wbrew pozorom, to jest, to jest ważna sprawa, ponieważ my przez nasze różne decyzje, my się stajemy jacyś na, na sąd ostateczny. To znaczy my, zostając może w, w tym porównaniu, które jest u Księgi Malachiasza, albo będziemy słomą i wtedy to nas dzień pański nas spali, albo będziemy wypróbowani przez Pana Boga i przyjście dnia ostat- ostatecznego, spotkania z Chrystusem będzie dla nas rzeczywiście wybawieniem. Dlatego zobaczcie, że czasami Pan Bóg dopuszcza różnego rodzaju kryzysy, dopuszcza różnego rodzaju próby, to żebyśmy sami przekonali się o tym, co się dzieje w naszym sercu, z czego my jesteśmy zbudowani. Ile jest tej słomy, czyli czegoś takiego, co, co musi przeminąć, co, co, co się Bogu nie podoba, a ile w nas już jest takiej gotowości na spotkanie z Bogiem, bo jest zawsze trochę tego, trochę tego. I ten, w pewnym sensie to spotykanie Boga, to przygotowywanie na czas osta- na czasy ostateczne trwa całe nasze życie. Dlatego trzeba nam prosić Pana Boga i o to bardzo świadomie módlmy się, żebyśmy byli gotowi na spotkanie z Nim. Żeby nasza postawa, nasze zachowanie, nasze myślenie, nasza modlitwa były Bogu miłe, żeby się Panu Bogu podobały, żeby były zgodne z tym, czego On dla nas chce, żeby spotkanie z Chrystusem było dla nas wybawieniem.
Szczęść Boże! Moi drodzy, oglądający, słuchający, bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić na rekolekcje adwentowe, które się będą odbywały w dniach dwunastego czternastego grudnia w Brennej. I podczas tego czasu zatrzymamy się nad Księgą Apokalipsy. Wiem, Apokalipsa to kojarzy się nam ze smokami, strachem, bestią, kataklizmami i takie skojarzenia też są w pewien sposób uzasadnione, ale myślę, że mało z nas kojarzy Apokalipsę z błogosławieństwami. Tymczasem w Księdze Apokalipsy jest aż siedem błogosławieństw. Dlatego e, chciałbym, żebyśmy razem zatrzymali się nad tymi tekstami, e, tak żeby zobaczyć, co ta księga, ostatnia księga Nowego Testamentu, e, mówi nam o błogosławieństwach. Tytuł naszych rekolekcji to Błogosławieni, e, którzy czuwają. A zatem e, czuwajcie i bądźcie gotowi, żeby zapisać się na nadchodzące rekolekcje. Link do zapisów znajdziecie pod filmem.
Nie chcesz przegapić kolejnego chlebaka? Zapisz się na newsletter.